Mam w rękach nową folię HXONE Alpine Grey Super Gloss. Zaraz spróbujemy, zobaczymy, jak się sprawdzi. Ma nową powłokę wierzchnią, inny klej, który powinien być znacznie bardziej umożliwiający repozycjonowanie, mniej lepki. Oczywiście ma bardzo ładny, wysoki połysk, wykończenie. Więc spróbujemy, zobaczymy, jak się sprawdzi i jakie są odczucia. Dobrze, więc pierwsze wrażenia, rzeczywiście ma nową podkładkę PET. Utrzymuje folię sztywną i stabilną. Ta folia ma grubość 4 mils. Ma trochę rozciągliwości na zimno, jest tu trochę chłodniej. Zdecydowanie, przynajmniej na początku, wydaje się mieć znacznie mniejszą lepkość. A ponieważ ma grubość 4 mils, bardzo szybko przyjmuje ciepło. To jest fajne. Teraz widać ten wysoki połysk. Wygląda na to, że nie straciła połysku, co jest bardzo dobre. Dobrze, według większości standardów to już jest uznawane za nadmierne rozciągnięcie. Zobaczmy, jak wszystko wygląda. Prawie w ogóle nie widzę linii kleju. Połysk wygląda tak samo. Ta folia jest naprawdę fajna. Nie będę ukrywał, to jest moja osobista opinia.
HEXIS.